Witam, witam widzowie fani. Mam taką e, pytanie do was, widzowie fani, bo dzisiaj z Kową jedziemy sobie do kina. Tak przeglądałem, co w kinie grają. No i się zastanawiam, jaki film wybrać dzisiaj. Widzowie fani, może wy mi pomożecie wybrać jakiś film polski, zagraniczny. Może wy wybierzecie, bo ja tak sobie szukałem i cholera, i nie wiem, który film wybrać, widzowie fani, żebyśmy sobie poszli do kina, bo wiadomo, oderwać się troszkę, trochę odpocząć i sobie razem z nimi do kina, widzowie fani. No i się właśnie zastanawiam. Tam mam parę sztuk fajnych filmów do oglądania, komedia. No ale może wy doradzicie mi na komentarzach, na fejsie, na moim fanpage'u, jaki tutaj wybrać film, bo wa- wahania mam. Na Szybkich i Wściekłych, nową część, tą najnowszą. No właśnie, widzowie fani, no i mnie to zastanawia, który film wybrać. Może wy pomożecie mi w ciężkiej sytuacji wybrać jakiś film, który byśmy sobie poszli obejrzeć sobie. Widzowie fani, dlatego się tak zastanawiam. Hmm. Jaki ten film? Może za Szybkich i Wściekli, tą nową część, co w kinach jest. No właśnie się zastanawiam, widzowie fani. Hmm. Jaki ten film tutaj wybrać? Może wy, widzowie fani, będziecie wiedzieli, jaki tam film wybrać, to piszcie na komentarzach. Ja sobie będę patrzył, yy, jaki, jaka jest recenzja, czy to jest opłaca się na ten film, czy nie, czy lepiej coś z komedii jakiejś. To wszystko od was, no bo chciałem tu bardzo, bardzo wam podziękować, widzowie fani, i dlatego chcę od was teraz pomocy w wybraniu jakiegoś filmu w kinie, żebyśmy sobie poszli, obejrzeli, widzowie fani, dlatego się zastanawiam, jaki film wybrać. Może wy będziecie wiedzieli na ten temat, czy nie. Wybierzcie, piszcie na komentarzach, a ja sobie zobaczę, czy to jest opłaca się, czy co innego, tego typu.
Ciężko mi jest powiedzieć, bo ja bardziej polskie filmy lubię oglądać, bardziej. Właśnie. Bardziej polskie filmy. Kobra na przykład nie lubi polskich filmów. Jakoś. Nie przepada. Obejrzy, ale nie przepada. Ja bardziej przepadam. Te nasze polskie filmy zaczynają się rozrastać. Czyli coraz fajnie efekty, inne rzeczy. I bo kiedyś też polskie filmy w H D, że to jeszcze nie ten klimat, jeszcze trochę daleko nad tym jest myślanie. Lepsze były te zagraniczne, a teraz nasze polskie filmy zaczynają być coraz lepsze, efektami, fabuła coraz ciekawsza. Właśnie dlatego się wolę, widzowie fani, was zapytać się. I piszcie na komentarze, pozdrawiam was, trzymajcie się jak co, to śmiało walcie na kanał. trzy tysiące czterysta jeden subów, brawo widzowie fani. Tak trzymać tego typu, trzymajcie się jak coś, piszcie na fanpage'u już lub na komentarzach na kanale, na tym filmiku, jaki film możecie nam wybrać. Miłosny, komediowy, polski film, może bajka jakaś komediowa, śmieszna, animowana, no bo już tych bajek coraz więcej, więcej, te nasze dubbingi polskie coraz fajniejsze, tych bajek też w filmach też jest coraz większe e, dubbingi, jak jest zagraniczne i dubbingowane są e, ten film. No też bardzo fajne, tak, o, widzieliście ten Król Lew. Dubbing taki, czyli, czyli coś się rozwija. I po prostu chcę od was się dowiedzieć, jaki film byście wybrali nam do kina, tego typu. Trzymajcie się, B M P.